Podział środków z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych zdominował obrady ostatniej sesji Rady Powiatu Wieluńskiego.
Do, tak, do przyjęcia porządku obrad.
PFRON po raz kolejny okroił środki na rehabilitację społeczną i zawodową.
jedenasty. Podział środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przypadających na teren.
Powiat ma do dyspozycji ponad trzysta trzydzieści dwa tysiące złotych. dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące złotych zostanie przeznaczonych na rehabilitację społeczną. To niewiele w porównaniu do ubiegłych lat.
Ja może przedstawię, jak wyglądały kwoty, którym dysponował powiat na zadanie z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej w latach poprzednich. I tak mam informację na bieżąco, jak to wyglądało w dwa tysiące ósmym roku, aczkolwiek już wtedy nie wystarczały te środki. W dwa tysiące ósmym roku mieliśmy milion dwadzieścia osiem tysięcy, w dwa tysiące dziewiątym pięćset sześćdziesiąt pięć tysięcy, w dwa tysiące dziesiątym czterysta piętnaście, a jeśli mówimy o tym roku, to jest dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące. Więc sam, same te kwoty mówią za siebie, że one po prostu nie wystarczą. Mimo tego, że w dwa tysiące ósmym roku było do podziału milion dwadzieścia osiem tysięcy, to też była to kwota niewystarczająca, ale na pewno zabezpieczała więcej potrzeb.
Paragraf trzeci.
Podczas sesji radni zastanawiali się, jak podzielić pozostałe sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Uchwała podjąć
Można te środki, tutaj daję konkretną y, propozycję, uzyskać, pomniejszając y, z działu rehabilitacji zawodowej, gdzie y, sześćdziesiąt tysięcy ma być przeznaczone na, y, dla Powiatowego Urzędu Pracy, y, aby z tej kwoty sześćdziesięciu połowę przeznaczyć na tą rehabilitację społeczną i przeznaczyć dla, na takie działania szerokie. Sport, kultura, rekreacja i turystyka dla y, y, wielu organizacji, które od y, lat czasami w swoich środowiskach y, oddalonych tutaj y, od, y, od centrum, od, od powiatu, y, organizują raz czy dwa razy w roku imprezy, które są bardzo oczekiwane przez osoby niepełnosprawne.
Zdania były podzielone.
Będę optowała za tym, żeby przeznaczyć te pieniądze na rehabilitację zawodową dla osób niepełnosprawnych. Przypominacie sobie Państwo, też takie obawy budziło w poprzedniej kadencji, kiedy przyznawaliśmy sześćdziesiąt tysięcy na y, utworzenie stanowisk pracy i na utworzenie y, firm przez osoby z niepełnosprawnością. Y, budziło to wątpliwości, sądzono, że te pieniądze nie będą wykorzystane. Jednak tak się nie stało. Jest bardzo duże zainteresowanie. Myślę, że pani dyrektor Pupu to potwierdzi.
Zainteresowanie osób z niepełnosprawnością. Wiemy, jaki jest rynek pracy dla osób zdrowych, a tym bardziej dla osób z niepełnosprawnością.
To, że jest takie zapotrzebowanie, potwierdza wicedyrektor Powiatowego Urzędu Pracy.
Jest zainteresowanie osób niepełnosprawnych tą formą dotacji. W tej chwili jest jedenaście osób zainteresowanych tą kwotą, także bardzo bym prosiła o pozytywne <laughs> rozpatrzenie tego wniosku w kwocie sześćdziesięciu tysięcy złotych, dlatego że sytuacja naprawdę jest bardzo ciężka.
Ostatecznie radni poparli wniosek radnej Miśkiewicz. Radni nie mają jednak wątpliwości, że wysokość przyznanych przez PFRON środków w żaden sposób nie zaspokoi potrzeb osób niepełnosprawnych w powiecie wieluńskim. Dlatego wystosowali protest przeciwko takiej polityce. Trafi on do ministra pracy i polityki społecznej, ministra finansów, marszałka Sejmu i Senatu. Radni zastanawiali się także nad wyrażeniem zgody na odłączenie gmin Brzeźno i Złoczew z nocnej i świątecznej opieki lekarskiej świadczonej przez S P Z O Z Wieluń.
Poparliśmy to stanowisko ze względu na to, że lekarz, który dyżuruje w, w Wieluniu i musi obsłużyć tamte tereny, ma dojazd do tego pacjenta przeszło czterdzieści kilometrów. Również i pacjenci mają stamtąd i takie, taki, taki długi dojazd, jeżeli dojeżdżają do lekarza na miejscu, i takie uwagi co do tego zakresu są. Są tutaj znacznie zwiększone wtedy i koszty dojazdu i, i to było głównym powodem tego, że takie stanowisko w tym temacie zajęliśmy.
Ostatecznie radni zdjęli jednak ten punkt z porządku obrad. Dlaczego?
Różnie to można rozumieć, bo to, co, co pani powiedziała, wcale nie jest dla mnie oczywiste, bo dla mnie jest oczywistym, że jeżeli jak gdyby coś z działalności jest zabierane, to i środki mogą być z tego powodu zabrane, a nie tak, jak pani powiedziała. A tu w tym stanowisku nic na ten temat nie ma, więc ja nie wiem, co teraz w takiej sytuacji zrobić.
Zaznaczaliśmy w tych naszych wszystkich rozmowach, żeby nie wiązało się to z tym, że jeżeli odłączą nam od naszego, od tego terenu te dwie gminy, żeby to się nie wiązało z tym, że zabiorą nam jakąś część środków finansowych. Tutaj po prostu tylko na to chciałam zwrócić uwagę, bo jesteśmy po konkursie, te środki są mniejsze na jednego mieszkańca niż były w, roka, w roku poprzednim o prawie pięć złotych, przeszło pięć złotych, to jest bardzo dużo, bo to jest ryczałtowa stawka.
Radni zdecydowali, że do tematu powrócą podczas następnej sesji.
To jest prawie jednogłośnie. I proszę teraz o propozycję do komisji.